Cześć! Witajcie bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj chcę zaprosić Was na haul zakupowy z kilkoma rzeczami, powiedzmy to do domu, z jedną rzeczą z pielęgnacji i kilka ubrań. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie i chciałabym przeprosić Was za to, że moja twarz niezbyt fajnie wygląda, jest czerwona, ale jest to z tego względu, że nie mam żadnego podkładu na twarzy, bo od kilku dni mam wysypkę na twarzy, której na szczęście nie widać, ale czuję, więc przepraszam Was za to. I teraz przejdę do rzeczy, które zakupiłam w ostatnim czasie. I pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, będzie to taki oto kremik z firmy Good Skin Lab True Hydration. Tak, Magda? Czyli jest to taki krem w żelu 24 godziny nawilżający. Ja go kupiłam ze względu na to, aby go używać pod podkłady, ponieważ ja używam krem z Clinique DDML, ale wydaje mi się, że on jest tylko taki niewystarczający i skusiłam się na ten krem właśnie w Douglasie. Jego cena to było 29 euro, chyba 90 centów, ale ja jeszcze miałam do tego zniżkę, takie kupony przy zakupach po ponad 100 euro dostajecie, jak je zbieracie, więc ja sobie to wykorzystałam i zapłaciłam za ten krem tylko 15 euro. I teraz kolejne dwie rzeczy będą to mydełka, które kiedyś, jakiś czas temu widziałam u kuzynki. I teraz one były w promocji, oczywiście promocje na pewno były jeszcze wcześniej, ale dopiero ja je teraz zauważyłam. I mam mydełka z firmy Dettol, ja nie wiem do końca, czy one też tak w Polsce się nazywają, wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewna. I ja sobie kupiłam te mydełka w piance i tutaj mam orchidea i wanilia, a w drugiej ręce mam z różą i kwiatem wiśni. Więc dwa takie mydełka wzięłam. To jedno już, jak już widzicie, zaczęłam używać, jest dość fajne, ale nie powiem Wam, czy wysusza ręce, czy nie, ponieważ ja teraz, odkąd jestem na stażu i odkąd właśnie często używam żeli dezynfekujących i wody i mydła, tego wszystkiego, to moje ręce dosłownie po krótkim kontakcie z wodą wysuszają się, więc nie powiem Wam, czy te oto mydełka będą wysuszać ręce, czy też i nie. Teraz przejdę do sklepu internetowego Wehkamp, zrobiłam tam zamówienie. Zamówiłam trzy rzeczy, dwie rzeczy są z firmy Wehkamp's Own, czyli z ich własnej, powiedzmy to, marki. Bardzo fajne ciuchy tam mają, aczkolwiek nie są one zbyt tanie, nie są to takie ceny jak powiedzmy to C&A i H&M. Są dość droższe, ale bardzo fajne i te rzeczy są akurat z wyprzedaży, więc były o wiele tańsze. I sukienkę C&A, która również była przeceniona, która mnie bardzo urzekła. I będzie to sukienka biało-czarna w paski. Ja ją już Wam pokażę. I wygląda ona tak. Taka na ramionczkach.
Dość długa. Tutaj jak widzicie ma takie wstawki tego czarnego i również jest cała czarna z tyłu i do tego ma suwek. Ma suwek? Ma suwek. Chciałam spojrzeć. I suwek jest dość taki do połowy pleców. Według mnie bardzo fajna sukieneczka. Ona była przeceniona z 20 euro na 10 euro, więc również cena świetna. Mam nadzieję, że fajnie się spisze na lato, chociaż jeszcze jej nie mierzyłam. No i teraz przejdę do tych dwóch rzeczy z Wehkamp's Own. I jako pierwszą to Wam pokażę takie body. Jako... Nie nazwałabym tego tak do końca bielizną, ponieważ to takie body wyszczuplające. Długo za takim czymś chodziłam. Widziałam coś podobnego w sklepie Primark, ale tam były około rozmiary S, M, L i duże rozmiary były wyprzedane. A te oto body są właśnie jako rozmiary biustonosza, więc musiałam dobrać rozmiar swojego biustonosza i mieli duże rozmiary, więc zakupiłam. To było przecenione chyba z 30 euro na 17 bodajże, coś w tym stylu. Jeżeli chcecie, jesteście zainteresowani, to ja mogę podlinkować Wam te rzeczy, które jeszcze są dostępne. A to i ostatnią rzeczą również z tej firmy jest bluza. Jest to bluza, ona jest dość duża, chociaż ma rozmiar 42, spodziewałam się, że będzie trochę mniejsza. Jest taka dość taka jakby piankowy materiał, bardzo fajny. Kolorek też bardzo fajny na jakieś jesienne dni albo wieczory letnie, jeżeli nie będą takie jakieś ciepłe, tylko wietrzne, jak to zazwyczaj jest w Holandii. Bardzo fajna i ta bluza była przeceniona chyba z 50 euro na jakoś 17 czy 15, jak mówię, jak zobaczę, że są jeszcze na tej stronie, to Wam je podlinkuję. I teraz przejdę do Primarka. W Primarku zakupiłam sobie kilka, dosłownie kilka rzeczy i w głowie miałam coś takiego: Magda, nie kupuj nic czarnego, ponieważ ja lubię strasznie czarne rzeczy, no ale to tak na lato bardziej fajnie by było mieć takie rzeczy kolorowe. Ale nie obeszło się, zobaczyłam jedną fajną rzecz, która przypadła mi do gustu. Jest to taka narzutka. Jak widzicie, ona ma tutaj to właśnie to takie jakby haftowane czy coś takiego i to jest na plecach i właśnie z tego względu ona wzięła mnie i urzekła. Tutaj ma zwykły taki rękawek, bardzo fajna, przewiewna do nałożenia na jakąś koszuleczkę czy coś w tym stylu. I to kosztowało mnie coś około 10 euro, o ile się nie mylę, ale wydaje mi się, że to już była taka, może nie starsza kolekcja, ale to było bardzo wyprzedane i nie było innych kolorów i nie było też dużo różnych, jak to się mówi, matów, tak, matów, Magda.
rozmiarów. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, jest taka zwykła bluzeczka habrowa. Jak widzicie, nie widzicie. Przód dłuższy, nie, tył dłuższy, <laughs> a przód krótszy. Taka, mówię, narzutkowa. Ja jeszcze pod nią sobie kupiłam taką białą bluzkę na ramionczkach, dość długą za tyłek, żeby ta na tą zachodziła, ale Wam jej nie pokażę, ponieważ ona się dopiero co wyprała, bo ją również używam też na staż. Więc ta bluzeczka habrowa kosztowała mnie 4 euro. I teraz przejdę do takich zakupów bardziej domowych. I tak, również w sklepu Primark zakupiłam sobie taką narzutkę na łóżko. Jak widzicie, jest ona w kolorze takim ombre, bo przechodzi z ciemnego granatowego do takiego jaśniejszego, prawie białego. I ta narzutka była przeceniona z 15 euro na 9, więc bardzo fajna cena. Jej rozmiar to 1,60 m na 2,20 m, więc prawie jak moje łóżko. I będzie fajnie właśnie wyglądać jako taka narzutka, jako do zakrycia według mnie. No i cena też była super. Jeszcze w Primarku zakupiłam sobie, chyba dużo dziewczyn to ma, są to takie pojemniczki na próbki, 5 sztuk i to kosztowało 1,5 euro. Co jeszcze ja mam? Tutaj mam jeszcze prześcieradło. Prześcieradło zakupiłam w sklepie Kruidvat, ponieważ mam nowe łóżko, więc stare mi nie pasują, ponieważ są za małe. I tutaj mam, to jest za duże. Za duże prześcieradło 180 na 220, ponieważ moje łóżko jest 180 na 210 i nie mogłam znaleźć innego w tym czasie oczywiście. Chodziłam po sklepach takich typowych, gdzie są pościele, łóżka i tego typu tam rzeczy. No ale cena 35 euro za prześcieradło od 35 euro wydawało mi się trochę kosmiczna. I to kosztowało mnie 8 euro. I taki kolor, on nie jest biały, ale jak przykładam do czegoś szarego, to jest taki lekko brudnawo-szarawy, bym powiedziała. I moja druga połówka nie chciała białego, więc dlatego wyszedł taki kolor. I teraz pokażę Wam prześcieradło, które kupiłam chyba kilka dni po tym wcześniejszym. Czyli nie pokażę Wam już prześcieradła, ponieważ prześcieradło jest w użytku, ale pokażę Wam opakowanie od niego. I jest to prześcieradło ze sklepu Aldi. Ja mam to akurat to szare. Rozmiar jest idealny, bo jest 1,80 m na 210 i to jest naprawdę bardzo fajne, takie powiedziałabym wręcz luksusowe prześcieradło. Ja mam kilka innych rzeczy ze sklepu Aldi, takich jak dwa zestawy na łóżko, czyli kołdry i poduszki, również jak i kołdry oraz takie ściereczki do kuchni i ręczniki. I ze wszystkich rzeczy naprawdę jestem zadowolona. Wydaje mi się, że one mają bardzo dobrą Są z dobrego gatunków materiałów porobione i wyglądają naprawdę i są dość takie luksusowe, więc fajne na prezent. I z mojego punktu widzenia są one o wiele lepsze właśnie tego typu rzeczy niż ze sklepu Lidl i z całego serca mogę Wam poradzić, właśnie powiedzieć, że w Aldim są fajne rzeczy, niezbyt drogie i też na pewno nadające się na prezent, jeżeli czegoś takiego szukacie. I teraz jeszcze jedna rzecz ze sklepu Aldi, o której naprawdę zapomniałam, bo te rzeczy już mam jakieś kilka miesięcy i są to poszewki. Poszewki takie prostokątne. Ja je zakupiłam dwie za 5 euro, jak już wspomniałam, w sklepie Aldi. I ta się prezentuje tak, pewnie ją widzieliście jako tło w jednych z moich, na pewno nie w jednym, ani nie w dwóch filmikach. I druga jest taka, nie jest taka sama, ale jest taka różowiutka jak ta część. Jest bardzo fajna. A więc to było na tyle.
Fajna.
Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Ja się już z Wami żegnam. Cześć, pa!